Cześć, to Agile Wars Express, Rysiek Koszczyński.
Piotr Górajek.
I Aleksander Kuska.
Cześć, witamy w kolejnym odcinku. Zanim przejdziemy do części merytorycznej, dziękujemy wszystkim z Was za słuchanie z cierpliwością naszych wywodów i zachęcamy też do kliknięcia subskrypcji czy zostawienia swojej oceny w serwisach, w których nas słuchacie. To zawsze jest dla nas dodatkowa informacja zwrotna, czy to, co robimy, idzie we właściwym kierunku. A dzisiaj sobie pogadamy o czym, Rysiu?
O Agile mindset, jak kształtować, jak w ogóle wprowadzać w zwinność, więc no tak trochę filozoficznie dzisiaj będzie. Olek, czym tam ten Agile mindset jest?
Czym jest Agile mindset? No jest sposobem myślenia, tak? Zwinnym, dostosowującym się do otoczenia, do oczekiwań, biorącym pod uwagę potrzeby zespołu, klientów, użytkowników. Bazuje na doświadczeniu i obserwacji, opiera się na eksperymentach, próbowaniu nowych rzeczy, sprawdzaniu, czy służą nam, czy nie służą. I kluczowe wydaje się nastawienie na efekt, na wynik, na osiągnięcie celu, na dowiezienie wartości, a jednocześnie na szybką adaptację i dostosowanie się do zmieniających się potrzeb, warunków, otoczenia. A clue zwinności jest współpraca. Współpraca w zespole, współpraca z klientem, współpraca z użytkownikiem, badanie oczekiwań, spełnianie ich, sprawdzaniem, czy rzeczywiście to, co nam się wydawało, to jest to, czego klient oczekuje. Jeżeli tego nie zrozumiemy, no to nasze działania zwykle będą pozorowane. Już o pozorowanych działaniach mieliśmy odcinek o kulcie cargo, pewnie pamiętacie, a jeżeli nie, to odsyłamy do jednego z poprzednich odcinków. Zwinność to też zmiana kultury. Zmiana kultury wewnątrz firmy, wewnątrz organizacji, wewnątrz zespołu, umiejętność skutecznego porozumiewania się, słuchania, parafrazowania, upewniania się, czy rzeczywiście zrozumieliśmy to, co nasz interlokutor miał na myśli. Także współpraca, współpraca i jeszcze raz współpraca.
Tylko wiesz co, wydaje mi się, że mówisz o praktykach. Nie wiem, czy pamiętacie, przynajmniej ja zawsze jak się spotykam pierwszy raz z zespołami, gdzie rozmawiamy o zwinności, to rysuję ten taki popularny domek, nie? Gdzie na górze tam ten daszek, później filary, no i fundament, zdrowy rozsądek i pragmatyzm. Nie? No i zawsze zadaję pytanie de facto, czym jest filozofia zwinności, bo tutaj się, myślę, zasadza no, potencjalnie taka duża pułapka myśleniowa.
Czy tak się zastanawiam, jak mówimy mindset, nie? To czy w racjonalnym jakimś czasie przychodzi możliwość zmienienia mindsetu, na ile to jest w ogóle realne, a dwa, po czym poznać, że faktycznie ten zwinny mindset gdzieś tam jest. I po praktykach to jest jakaś tam pochodna, nie? Jeżeli są jakieś tam praktyki stosowane, techniki, narzędzia, coś tam, to można mieć pewne założenie, że o, być może jest.
Ale wydaje mi się, że bardziej można poznać w trakcie dyskusji, po tym, na co jest zwracana uwaga. Jak ktoś ma mindset na przykład bardziej taki altruistyczny jest ustawiony, nie? Bardziej empatyczny, bardziej altruistyczny, to słychać po prostu w trakcie dyskusji zazwyczaj. Tak? Na jakie pytania zadaje, do jakich decyzji dąży, do jakich działań dąży. I wydaje mi się, że to po tym bardziej można poznać ten zwinny mindset niż po praktykach, tak na koniec dnia.
No dobra, ale czy to nie jest taka standardowa filozoficzna dysputa, co było pierwsze, kura czy jajko? Czy myślenie jest pierwsze od działania, czy najpierw trzeba działać, żeby zmienić myślenie?
Ja myślę, że poznajemy po owocach. Nie? Bo to kto jak myśli, to jest rzecz jakby wewnątrz, a to jak rzeczywiście działa, to chyba ma kluczowe znaczenie, bo pracujemy z efektem tego, co nam się udaje uzyskać. Takim ciekawym podejściem do zwinności, i to usłyszałem kiedyś, kiedy na pewno tej zwinności nie ma, to wtedy, gdy nie angażujemy użytkownika, gdy nie mamy kontaktu z kimś, kto odbiera naszą pracę. Nie wiemy, jak on to odbiera, czy to jest rzeczywiście to, czego oczekuje. I to mi się wydaje jest dosyć ważne w zwinnym podejściu, żeby no nie bazować tylko na tym, co nam się wydaje i to, o czym my myślimy, gdybyśmy byli użytkownikami, tylko rzeczywiście na realnych potrzebach tych, którzy odbierają naszą pracę. I to jest dla mnie chyba clue zwinności.
Ja bym się zgodził, chociażbym to trochę złagodził w takim znaczeniu, że niekoniecznie użytkownika, bo to różnie może być, zresztą może nam się wydawać, że ktoś jest użytkownikiem. Bardziej powiedział, że po prostu jak ten zwinny mindset implikuje, że mamy naturalną tendencję do poszukiwania feedbacku na temat tego, co robimy, na temat rezultatów gdzieś tam naszej pracy, taką naturalną tendencję.
I chyba, żeby było to zrozumienie, nie? No bo jeżeli nie będziemy mieli celu, ale będziemy rozmawiać z użytkownikami, to i tak możemy błądzić, nie? Więc i w sumie też dobre jest to zrozumienie własnych ograniczeń na przykład.
Miałem taką ciekawą sytuację ostatnio, może nie będziemy tam mówić nazw własnych zespołów czy innych, ale bardzo mi się taką aż zanotowałem, mi się spodobała, później właśnie jak sobie rozmawiałem z tym zespołem, to udzielałem feedbacku, bo rzadko takie coś, niestety chyba w moim bąbelku mam spotykane, że słucham rozmowy na daily, zostałem zaproszony, tak, żeby gdzieś tam coś pomóc, podpowiedzieć, posłuchać. I słucham tej rozmowy na daily i dotykałem jakiegoś tam problemu do rozwiązania w swoim oprogramowaniu, czy tam generalnie w tym, co chcą zrobić.
No i jest taki raczej przez sekundę dosłownie sentyment wyczuwalny, że ktoś tam jest poza zespołem, kto to zna i żeby może tam gdzieś to zostało dopilnowane, żeby ta osoba, ten ktoś coś zrobił. I to dosłownie tam przez sekundę, może dwie, tak było wyczuwalne w powietrzu. Na szczęście jeden z deweloperów powiedział: nie no, w sumie mamy dokumentację, weźmiemy, ogarniemy to sami, to nie jest rocket science, nie? Tam zrobimy to w tym sprincie. Ja mogę to, nie wiem, ja czuję, że mogę spróbować, tak gdzieś tam powiedział. I ta jedna rzecz wystarczyła, że za chwilę dołączył drugi deweloper i powiedział, w sumie to prześlij mi tą dokumentację, też czy tam tego linka, też chętnie pomogę, zobaczę, nie? W sumie możemy to ogarnąć sami. I tak w parę sekund ta dyskusja skręciła na takie tory, że cały zespół był, dobra, to zobaczmy wszyscy w tą dokumentację, to ogarniemy. I dla mnie jakby takie sytuacje są objawem zwinnego mindsetu.
Ale to, co mówisz, jest bardzo ważne, nie? Bo to właśnie ta chęć uczenia się w zwinności jest bardzo ważna. Że jak sobie myślimy o tej zwinności, to nie uczymy się tylko o samej zwinności, tylko o całym tym, co tą zwinność otacza, nie? Nie tylko o praktyki, ale właśnie to, co mówisz, ta proaktywność także, bo to nie jest naturalne, że w zespołach jest obecna proaktywność, która akurat w zwinności jest naturalna.
No i myślę, że też fajnie powiedziałeś o tej dokumentacji, bo ja myślę, że właśnie wokół dokumentacji narosło wiele mitów i ludzie często mówią, że to działające oprogramowanie ponad wyczerpującą dokumentację, co powoduje, że no, brak dokumentacji kojarzy się mylnie ze zwinnością, co jest kompletnym przeciwieństwem, wydaje mi się, tego, czego rzeczywiście zespół zgrabnie działający potrzebuje. I na ile ważna ta dokumentacja jest, mimo że może nie jest na pierwszym miejscu, ale pozwala rzeczywiście działać często nie odwołując się do zewnętrznych źródeł, ale pozwala przypomnieć sobie, co zostało zrobione, jak coś zostało zaprojektowane, jak powinniśmy to zmienić, jak zmodyfikować. Także ten aspekt dokumentacyjny fajnie, że to w twojej wypowiedzi, Piotrku, wybrzmiał.
Też myślę, warto zwrócić uwagę, że to, co powiedziałeś, że jeden z programistów powiedział, że może się tym zająć, od razu Poszło to kaskadą dalej, nie? Że jednak w zespole jest taka chęć współpracy, bo to też nie jest oczywiste, nie? Że okej, mogą być jednostki, które podejmują jakieś wyzwania, bo dla nich ta samorealizacja jest bardzo ważna, co nie oznacza, że zespół będzie współpracował. Nie? Jednak ta współpraca w zespole i żeby ludzie identyfikowali się jako zespół i brali tą odpowiedzialność za osiąganie celu zespołowo, no to ta współpraca jest też bardzo ważnym elementem myślenia zwinnego.
Co jeszcze wybrzmiało, no to właśnie ten ownership, tak, tego co robimy. To, że ludzie chcą sami rozwiązać problem, poszukują tych rozwiązań, samo się organizują, szukają czegoś, co pozwoli działać bez zewnętrznych źródeł zasilania, wiedzą czy umiejętnościami, ale starają się właśnie, tak jak Rysiu powiedziałeś, dokształcić się, dowiedzieć się czegoś więcej, rozkminić. I takie działanie wspólne, wspólna praca nad tematem i nad problemem pozwala często ten problem, wydawałoby się na początku trudny, rozwiązać.
To jeszcze jedna historia mi się przypomniała, którą mógłbym tu przytoczyć pod kątem tej naszej dyskusji o feedbacku, czy generalnie o jakiejś informacji zwrotnej, najlepiej od użytkowników. I pamiętam w jednej z poprzednich firm, gdzie pracowałem, był taki moment przełomowy. Ten moment przełomowy to było to, jak dziewczyna, która zajmowała się UX Researchem, usiadła razem z resztą zespołu w tym samym pomieszczeniu. To jeszcze było przed pandemią, jeszcze to było <laughs> możliwe, żeby usiąść sobie razem i gdzieś tam osmotycznie nabierać trochę jakiejś tam wiedzy czy zrozumienia, kto czym się zajmuje i tak dalej. I ta jedna rzecz spowodowała, że jeden z deweloperów, frontendowy programista, czy w sumie bardziej full stack, który też w prywatnym czasie, wiadomo jak to deweloperzy tacy z krwi i kości kombinują, próbują, piszą swoje rzeczy, swoje aplikacje, więc taki z tego tytułu no, bardziej też biznesowy może i miał spojrzenie, ale dzięki temu, że koleżanka z zespołu była obok i w trakcie sprintu z ciekawości tam sobie po prostu z nią rozmawiał, podglądał, coś tam razem zrobili, wyklikali jakieś tam testy, eksperymenty takie UX-owe w serwisie, który był wykorzystywany, no, reklama czy nie reklama, bardzo myślę ciekawa opcja do sprawdzenia usertesting.com, żeby tam sobie Jakieś takie eksperymenty na szybko robić i mieć feedback od potencjalnie jakby użytkowników czy żywych ludzi.
Nikt nam nie zapłacił za tą reklamę.
Nikt nam nie zapłacił, tak, ale myślę, że warto wspomnieć, bo próg wejścia nie jest tam duży. I w kolejnym sprincie już jakby jak się toczył, to ten kolega, robiąc jakąś tam zmianę, pomyślał, że w sumie to zrobi taki eksperyment na tym serwisie. Dostęp był, nie było to zablokowane, że to musi konkretnie ta koleżanka klepnąć, więc przygotował jakiś tam eksperyment w tak zwanej przerwie na kawę, z nią się skonsultował, czy czegoś tam źle nie zrobił, nie pominął i puścił nam, żeby pochodził ten eksperyment przez dzień czy dwa, żeby zebrać jakiś tam feedback. Trochę to pomogło, ale to nie jest istotne w tej historii. Chodzi o tą proaktywność w szukaniu feedbacku, w tym, że dzięki obecności z innym specjalistą, tak, w czymś innym wykształconym, trochę ten nasz horyzont został poszerzony, bo chcieliśmy go poszerzyć, bo chwilę pogadaliśmy, jakoś tam te prostsze rzeczy jesteśmy w stanie już w tej nowej dziedzinie, nowej domenie nawet próbować wykonać, nie czujemy takiego oporu, że to musi zrobić ktoś inny. I poszukiwanie, czy to, co zmieniliśmy, czy to było we właściwym kierunku, czy może jednak coś tu zmienić, jeszcze poprawić, żeby tą wartość dowieść większą, no bo przecież jeszcze mamy czas w sprincie, jeszcze możemy to wszystko zrobić. I jakby to było taki driver, nie, do tych działań u tego dewelopera. Myślę, że też taki objaw właśnie poprzez to zachowanie, poprzez sposób rozmowy, poprzez to, na co zwraca się uwagę, pokazuje ten zwinny mindset.
Myślę, że też ważnym elementem myślenia zwinnego jest elastyczność, nie? Że ta zmiana, wszyscy mówią, że zmiana jest naturalnym elementem i po prostu jest pewna. I walka ze zmianą po prostu jest marnowaniem zasobów energii, nerwów i tego wszystkiego. Więc ta umiejętność adaptacji do okoliczności czy nowych wymagań też jest takim ważnym elementem właśnie tego myślenia zwinnego.
Ja myślę, że jeszcze nie powiedzieliśmy o jednym z elementów, który się kojarzy ze zwinnością, to jest prostota. Minimalizacja ilości pracy do wykonania. Maksymalizowanie tego, czego nie powinniśmy robić, żeby nie marnować czasu. Tak blisko od szczupłego zarządzania, tak? Jest zwinność, żeby nie marnować, żeby minimalizować wszelkie możliwe straty, waste'y, Nie marnować czasu, nie marnować energii, starać się wybierać takie rozwiązania, które z jednej strony będą proste i prosto nas będą wieść ku celowi, ale też będą proste w utrzymaniu. Że nie będą wymagać jakichś skomplikowanych działań później, jeżeli będziemy nasze rozwiązanie użytkować już w dłuższym czasie. Także warto o tym myśleć, warto, żeby rozwiązania budować proste, zgrabne, przejrzyste. To też jest element tego zwinnego mindsetu.
Dotknąłeś jednej z moich ulubionych zasad z manifestem. <laughs> Ulubiony w tym znaczeniu, że nie zgadzam się z jakimś tam tłumaczeniem, które jest tam podane na język polski. No właśnie jest to przetłumaczone jako sztuka minimalizowania. Prostota sztuka minimalizowana ilości koniecznej pracy. A w oryginale, jak czytamy, jest przewrotnie napisane, że to jest sztuka maksymalizowania pracy niewykonanej, nieskończonej. I jak chwilę nad tym się zastanowimy, to takim imperatywem, żeby napisać o maksymalizacji pracy niewykonanej, jest na przykład asertywność. Czyli że częściej mówimy nie naszym pomysłom atrakcyjnym w ten czy w inny sposób, żeby zrobić taki feature, tak, albo inny feature, albo w ten sposób zmienić działanie naszego produktu, no to w tym kontekście akurat oprogramowania, jak sięgniemy aż tak daleko do korzeni, tak? Manifest zwinnego wytwarzania oprogramowania, ale generalnie, że mamy dużo różnych atrakcyjnych pomysłów, co dodać, co zmienić, w jakim kierunku pójść. I ta umiejętność powiedzenia nie, czyli maksymalizowanie tej kupki pomysłów, która nie zostanie zrealizowana, to jest sztuka, bo nie chodzi o to, żeby tylko minimalizować ilość koniecznej pracy, bo idąc, dlaczego to zwracam uwagę? Bo czasami to jest takie wejście i później niezrozumienie, na przykład MVP, czym jest, takie pójście na skróty, bo mamy ten backlog rzeczy do zrobienia i je wszystkie musimy, to jest jakby tak zakorzenione, że wszystkie musimy zrobić i czasu jest niewiele, więc wiecie, agile, brak dokumentacji, zwinnie tego, tam coś na silne trytytki, MVP, MVP jeszcze tak, żeby to podbić jakimś akronimem, że to jest właściwa ścieżka. Właśnie nie o to chodzi, żeby zminimalizować ilość koniecznej pracy, tylko <laughs> zmaksymalizować ilość pracy, której nie zrobimy. Czyli z tej kupki wybrać to, co jest faktycznie wartościowe i na to poświęcić wystarczającą ilość gdzieś tam czasu, żeby to było jakościowe, tak, i tak dalej, i tak dalej.
Czyli warto zadać sobie pytanie, zaczynając, bo myśląc nad zrobieniem czegokolwiek, co by się wydarzyło, jeżeli byśmy tego nie zrobili?
Jakie to przyniesie skutki, jeżeli tego czegoś, tego kawałeczka, tego fragmentu nie zrealizujemy, to co się wydarzy? To jest, myślę, też jedno z kluczowych pytań dotyczących zwinności.
To co, podsumowujemy?
Możemy podsumować, chociaż miałem jeszcze taką bardzo naciąganą <laughs> teorię, dlaczego tak ciężko ten zwinny mindset na naszym rodzimym podwórku w Polsce.
To jak to ma być odcinek filozoficzny, to dalej.
Tak, to ja problemów upatruję osobiście w systemie edukacji, jaki mamy, który nie sprzyja wcale wykształceniu umiejętności pracy zespołowej, właśnie podejściu jakimś empirycznym do pracy. Często, gęsto jest jakiś utarty jeden schemat albo dwa sposoby rozwiązania, nie wiem, zadań czy czegokolwiek, tak, na języku polskim klucze odpowiedzi. Tak jak ktoś pomyślał, zinterpretował, tak wszyscy muszą myśleć i interpretować. Na matematyce, tak, jakby są jakieś, nie wiem, dwie, trzy metody uznane, żeby robić. No, może ciężko odkryć młodemu człowiekowi nową, ale generalnie to jest potencjalną chęć odkrywania się szybko zabija, że to nie tą metodą, to jest ta A, B lub C, jedną z tych metod, którą tu, tą, nie? I od razu dostaje się jakieś tam jedynki, minusy, negatywne bodźce.
Nie ma przestrzeni na porażkę.
Tak, które zabijają taką naturalną, dziecięcą, nawet można powiedzieć, że dziecięcą chęć eksplorowania. Tak, poszukiwania, eksperymentowania, bawienia się gdzieś tam tą materią przed sobą. Ja upatruję dużego problemu w tym, że jesteśmy jako dorośli ludzie ukształtowani bardzo mocno przez ten system edukacji na indywidualizm, na konkretne jakieś procedury, reguły, że coś trzeba po prostu zrobić krok po kroku, jak zostało zapisane. Nie ma miejsca na kreatywność.
Ale wiesz co, są takie jaskółki w niektórych szkołach, są czy klasy, czy jakieś eksperymentalne, gdzie EduScrum działa i tam fajnie ta praca zespołowa idzie, nie?
Dzisiaj mamy odcinek poleceń, tam możemy polecić tak <laughs> siostry orbitowskie, bardzo, bardzo dobre specjalistki od EduScruma. Polecamy pośledzić.
No dobrze, słuchajcie, ja podsumuję ze swojej strony. Dla mnie ten Agile mindset jest o tyle fajny, że właśnie ponieważ lubię filozofię, to on jest mocno wpisany w to takie myślenie, nie? Bo filozofia zachęca na przykład do samorefleksji, bo musimy sobie zadać pytania właśnie o tym, Po co to robimy, dlaczego to robimy i nasze działania, czy one prowadzą nas do celu, czy nie. Etyka, jak sobie myślę o etyce, no to czy te nasze działania są dobre albo złe w kontekście na przykład zwinności. No i logika. Logika, jeden z bardzo ważnych elementów filozofii, czyli umiejętność właśnie rozpoznawania błędów logicznych i opieranie się na danych, bo bez danych w sumie logika nie istnieje. I to jest sztuka de facto podejmowania świadomych i satysfakcjonujących wyborów prowadzących nas do celu. To takie moje podsumowanie.
Czyli co? Identyfikujemy zmiany, szybko reagujemy, uczymy się i dostosowujemy się do zmieniającej się rzeczywistości, dbamy o rozwój swój, zespołu, produktu, dążymy do doskonałości, staramy się, żeby to, co wyprodukujemy, było przetestowane, poprawnie działało, ale jednocześnie było proste, nieskomplikowane, łatwe w utrzymaniu i w użytkowaniu. I to wszystko realizujemy rękoma samoorganizujących się zespołów. Brzmi jak ideał.
Nie ma ideałów. To ja taką łyżkę dziegciu wrzucę, <laughs> żeby pokazać, że to nie jest ideał. Dla mnie zwinny mindset, żeby nie przeciągać w dużym uproszczeniu, to jest bardziej myślenie o zespole niż o sobie, nie? Że w takich kategoriach, że my jako zespół jesteśmy skuteczni, my jako zespół tworzymy coś wartościowego, my jako zespół jesteśmy w stanie sprawnie do przodu się gdzieś tam poruszać. Niekoniecznie to implikuje, że mi indywidualnie jest totalnie wygodnie i każdego dnia dobrze się czuję. Proste przykłady są takie, że z perspektywy zespołu najlepszą decyzją może być nie robienie niczego, a jak ktoś nie robi nic, powiedzmy nie mam tu dla siebie pracy, na przykład nie mam nic do testowania, albo nie mam nic do kodowania, albo nie mam nic do projektowania, to może tworzyć takie poczucie niepokoju w głowie. Nie wiem, jak to dobrze przetłumaczyć z angielskiego, ale takie ogólne wewnętrzne poczucie niepokoju, niepewności, że w sumie no, ja płacą mi, nie? Ja muszę robić projekty, ja muszę produkować kod, ja muszę testować. I indywidualnie taką mamy tendencję. A na poziomie zespołu to wcale może być nie najlepsza decyzja. I mi indywidualnie może być z nią źle, dzień czy dwa, ale mam odwagę podjąć, bo ważniejsze jest dla mnie to, że jako zespół jesteśmy w jakimś tam zdrowym stanie, właśnie zwinnie, empirycznie poruszać się do przodu.
Tak bym od siebie podsumował, że Olku, to nie jest ideał i dla mnie potem można poznać zwinny mindset, że mamy odwagę podejmować takie niewygodne, indywidualne decyzje, bo ważniejszy jest dla nas zespół i wartość, którą wytwarzamy.
Do usłyszenia. Pamiętajcie, ponieważ wszystkie algorytmy, które nas gdzieś tam podbijają na rankingach, potrzebują waszego działania, to prosimy tam łapki w górę, dzwoneczki, oceny i tym podobne rzeczy. Będziemy wam wdzięczni za pomoc w dotarciu do szerszej widowni, ale także...
Tak, prosimy o łapki, subskrypcje, aby w ofierze złożyć do ducha maszyny, ducha algorytmu, tak, żeby nas promował.
Warto, gdybyście się do nas odzywali przy pomocy mediów społecznościowych. Czego chcielibyście słuchać od nas? Czego oczekujecie? Jakie są wasze potrzeby? O czym powinniśmy pogadać, co przedyskutować? Być może macie jakieś palące problemy, które teraz, zaraz powinniście rozwiązać. Może jesteśmy w stanie pomóc. Odzywajcie się do nas.
To dzięki za dzisiaj i cześć, do następnego.
Cześć.
Cześć.